Witam wszystkich, cześć. Z tej strony Rafał, ze strony rmc-biega.pl. Dzisiejszy odcinek jest odcinkiem testowym i chciałem zaprezentować Wam wagę łazienkową. Wagę o tyle ciekawą, że jest to waga smart, która posiada możliwość połączenia się z aplikacją przez Bluetooth i pozwala nam na dość zaawansowaną analizę naszego ciała, naszych składu ciała, tłuszczu i różnych innych parametrów, o których wspomnę troszkę później. To co, startujemy. Wagę dostajemy w takim niedużym opakowaniu, w którym tak naprawdę oprócz samego urządzenia i skróconej instrukcji obsługi nic specjalnego nie ma. Rozpakujmy, pokażę Wam w taki raz, jak wygląda waga. To co? Unboxing poszedł nam dość szybko, mamy już przed sobą wagę i instrukcję. Instrukcja jest po polsku, co jest dość sporym plusem. Jest niezbyt obszerna, ale tak naprawdę wyjaśniono w niej wszystkie rzeczy, które powinny być wyjaśnione. Od używania wagi, wkładania baterii, ewentualną zmianę jednostek, resetowania, aż do połączenia z aplikacją, którą przedstawię w dalszej części filmu. Przyjrzyjmy się teraz troszkę bliżej tej wadze. Góra wagi wykonana jest ze szkła, na której mieszczą się cztery dość spore metalowe elektrody, którymi przeprowadza się pomiar, analizę naszego ciała. Jest tutaj też dość duży wyświetlacz, podświetlany na niebiesko, co będzie też widać w dalszej części filmu. Prezentuje się to ładnie, nowocześnie, nie można tu nic specjalnego zarzucić. Nie ma jakichś udziwnień, no, praktycznie waga jak waga, <laughs> powiedzmy wprost. Spód urządzenia, przewrócę teraz. Spód urządzenia wykonany jest standardowo, jest to plastik, tak naprawdę mamy cztery nóżki, które najprawdopodobniej są też czujnikami tak naprawdę wagi, klapkę na wymianę baterii i w jednym rogu jest malutki przycisk, który służy do zmiany jednostek z kilogramów na inne. Pod względem wzornictwa waga prezentuje się całkiem zgrabnie, nowocześnie, przez to szkło, duże błyszczące elektrody, aczkolwiek tak naprawdę nie odbiega w żaden jakiś specjalny sposób od innych tego typu urządzeń. Gdyby nie ta możliwość aplikacji, tak naprawdę można powiedzieć, że jest to zwyczajna, zwykła waga. Nie przedłużajmy w taki raz, spróbujmy teraz coś zważyć, czy konkretnie mnie, <laughs> może nie będzie to traumatyczne przeżycie, bo tak naprawdę to będzie najciekawsza część tego filmu. Zapraszam więc.
Ok, wagę mamy już postawioną. Będziemy teraz próbowali dokonać pomiaru. Włączyłem już komórkę, włączyłem Bluetooth. Wzbudzimy teraz naszą wagę, następując na nią. Ok, widać, odpaliła się. Włączę też aplikację w telefonie. Aplikację powiem za chwilkę, jest włączona i naciskamy na przycisk pomiaru. Ok. Pisze nam, proszę stanąć na urządzeniu, pomiar trwa. Dobra, staję. Ok, widzicie, od razu udało się już to, co zważyłem, mogę już zejść. 95,1, zobaczmy tutaj na tym. Pokazuje nam tak naprawdę po kolei wszystkie parametry składu ciała. Można je tutaj odczytać z wyświetlacza, jest duży, czytelny, ale myślę, że wygodniej będzie nam popatrzeć na komórce. No to co, zapraszam Was tak naprawdę teraz do prezentacji aplikacji, która jest dołączona z wagą. Zobaczymy, co tam można tak naprawdę sprawdzić. Ok, jak widać, waga wygasiła się dość szybko, czyli oszczędza nam baterię, energię, ale to w niczym nie przeszkadza. Startujmy z aplikacją. To co? Zaczniemy. Aplikacja po zainstalowaniu nazywa się Waga Hoffen Smart. Można ją standardowo znaleźć na sklepie Play, więc pobrać i zainstalować. Mi udało się to zrobić bez jakichś większych problemów. Używam teraz to na telefonie Samsunga. Wcześniej miałem Alcatela, takiego słabszego, dużo też instalowało się. Tam chodziła troszkę gorzej, troszkę się wykrzaczała. Teraz tak naprawdę jest lepiej. Nie wiem, czy to kwestia telefonu, czy były jakieś aktualizacje po drodze. No, w pierwszych wersjach ludzie mocno narzekali, teraz podobno jest już stabilniej. Ok. Tak naprawdę mamy tutaj swój dzisiejszy pomiar. Co pokazało nam? Pokazało nam, ile ważymy. 95,1, tragiczny wynik. Pokazał dużo więcej <laughs> od poprzedniego, ale tak naprawdę <laughs> to już kwestia, myślę, pomiaru tego, że jestem po całym dniu, jestem też ubrany w grubsze ciuchy, co też podpowiadam sobie, parę deko więcej doda mi. Tak, więc tym tak naprawdę nie ma się co przejmować, ale ważne jest, że mamy tutaj tendencję tak naprawdę od poprzedniego pomiaru pokazuje, że poszło w górę, pokazuje, jaki był najlepszy wynik. Mamy też coś takiego jak cel, o czym opowiem za chwilkę. I tutaj tak naprawdę mamy te wszystkie parametry. Wagę, no, pokazuje nam nadwagę, wskaźnik BMI, też 28,4 nadwaga, ile mamy procentowo zawartości tłuszczu w organizmie, ile mięśni, o to nawet nie jest tak źle, wody doskonale 57%, Ten punkt byśmy może pominęli, <laughs> otyłość, ale dobra. Jest coś takiego, masa kostna doskonała i BMR. To więc z parametrów jest sporo, można je rzeczywiście, jak ktoś lubi, analizować, oglądać. Jest tu też coś takiego jak historia, czyli pokazuje nam tak naprawdę swoje poprzednie pomiary, jakie mieliśmy. Natomiast tak naprawdę fajniej widać to w wykresie tendencja, gdzie możemy sobie tak naprawdę zobaczyć wykres graficzny z poszczególnych pomiarów. To jest fajne, rzeczywiście widać, czy idzie w górę, czy idzie w dół. Możemy zobaczyć poszczególne tak naprawdę punkty. No tutaj o, dalej można też, przestraszyłem się, że wodę, więc jest. Jeżeli chodzi o urządzenie, no to tak naprawdę pokazuje naszą wagę, że jest sparowana z telefonem, można dodać pewnie coś innego. Można też tak naprawdę zakładkę ja, w której sobie możemy dodać użytkownika, co powinno pozwolić nam po przeinstalowaniu, żeby pamiętał tak naprawdę program nasze dane. Tego nie testowałem, nie będę mówił. Jest tu też coś takiego jak moja docelowa waga. Możemy to tak naprawdę ustawić. To jest jakby nasz taki cel, do którego chcemy dążyć. W samej aplikacji tak naprawdę wiele więcej już zrobić nie można. Mamy tutaj jeszcze ustawienia jednostek, takie standardowe, przypomnienia ewentualnie jakieś, można opinię dać, wsparcie, odwiedzić stronę, nie oglądałem. Co ciekawego, teoretycznie sprawdźmy, można połączyć nasze urządzenie z Google Fit i z Fitbit i ewentualnie synchronizuj, ale przyznam się szczerze, synchronizacja, a to nie, to tego nie będziemy używali. Ciekawą sprawą mogłoby być połączenie z Google Fit. Miałem kiedyś Google Fit zainstalowane. Musiałbym wyszukać dane do loginu i zainstalować na tym telefonie, bo to by mogło otworzyć tak naprawdę sporo możliwości tak naprawdę transferu tego wyniku do jakichś innych aplikacji. Być może do jakichś aplikacji biegowych, może Garmina gdzieś by się dało zrzucić. Spróbuję to pooglądać na spokojnie jeszcze później. Jeżeli mi się uda, to postaram się to opisać albo na stronie, albo ewentualnie w jakimś kolejnym filmie. Te dane, z tego co pamiętam, można było się nimi pochwalić gdzieś tutaj na Facebooku. Jak ktoś lubi i uważa, że jest się czym, ja na razie myślę, że nie ma się czym chwalić. O, tutaj jest nasza, jeszcze raz waszą wagę pokazuję. Co tu można? Można coś ewentualnie ręcznie skorygować ten pomiar, jeżeli uważamy, że jest zły. A tu jest chyba, o właśnie, przycisk do Facebooka, Google, LinkedIn albo do Twittera. No, co kto lubi, gdzie kto lubi. Jest tego parę rzeczy. Sama aplikacja, tak jak widzicie, jest dość prosta, nie ma w niej jakichś strasznie zaawansowanych rzeczy, natomiast mi się wydaje, że chyba zawiera tak naprawdę to, co potrzeba. Tak jak mówię, u mnie działa w tym momencie dość dobrze, jestem zadowolony z tego. Wcześniej użytkownicy narzekali. Dużo osób krytykuje też to, że tak naprawdę jest to niby aplikacja do wagi, ale strasznie dużo danych od nas chce, żebyśmy udzielili zgodę.
Pewnych nawet, no powiedzmy, jeżeli chodzi o lokalizację i tego typu rzeczy. Czy to źle, czy to dobrze, no ja nie mam tutaj jakiegoś swojego zdania, tak naprawdę większość tych aplikacji, jakie by nie były, próbują od nas wydrzeć wszystko. Jest to taki standard, którym niestety trzeba się pogodzić niejako. W mojej ocenie waga ta jest urządzeniem całkiem fajnym i spełniającym stawiane przed nim założenia czy cele. Wykonana jest dość schludnie, estetycznie, łączy się dobrze z komórką, działa, szybko, szybko paruje, pokazuje nam dane, można obserwować swoje parametry. Jak widzieliśmy, teoretycznie da się je też gdzieś wyeksportować w celu dalszych analiz albo porównań. Czy warto ją kupić? Kosztuje ona około 80 zł, z tego co pamiętam, więc jest to chyba tak standardowo jak na tego typu urządzenia. Jeżeli komuś zależy na tym, myślę, że warto spróbować. Jest to na pewno dużo mniej niż wagi firmowe różnych znanych marek. Z kolei jeżeli ktoś tak naprawdę chciałby zwykłą wagę, no wiadomo, płaci się trochę więcej, bo zwykła kosztuje i 20 zł albo mniej tak naprawdę. Ale jako za nowość można spróbować, rodzi to pewne możliwości rzeczywiście, przede wszystkim wygodę bym powiedział. Nie trzeba notować tych wymiarów, mamy wszystko w swojej aplikacji. Jeżeli ktoś chce, polecam w każdym razie. Trzymajcie się, cześć!